Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, dziś obczaimy sobie konstrukcję stalową. Z tego co kojarzę, to Somersik jest za stal w World of Warships, więc nie trzeba wydawać złotówki. Jeżeli ktoś lubi niszczyciele, to myślę, że ten niszczyciel na pewno mu się spodoba. Natomiast jeżeli ktoś lubi niszczyciele torpedowe, to spodoba mu się na pewno i to bardzo. Jak widzicie, to jest okręt, który ma trzy wyrzutnie po cztery torpedy. To są torpedy, które rozwijają prędkość sześćdziesięciu sześciu węzłów, mają alfę na poziomie siedemnaście tysięcy dziewięćset obrażeń. No i do tego zasięg szesnaście i pół kilometra, więc poniekąd graczom, którzy, którzy mają na przykład Gearinga, myślę, że ta konstrukcja również będzie się podobała. Bazowe przeładowanie dział artylerii głównej, których jest aż osiem, to jest sześć sekund, więc nie wygląda to jakoś rewelacyjne, natomiast no, przy tych torpedach coś za coś nie mogliśmy mieć takiego przeładowania jak na Gearingu, ponieważ tutaj działa są o dwa więcej i ten okręt wówczas byłby zdecydowanie przegięty. Co mamy do dyspozycji jeszcze? Jeszcze mamy typowy amerykański dym, który trwa sto trzydzieści sekund, więc spokojnie dwie minuty możemy cieszyć się tym, że mamy dym, możemy go dać naszym sojusznikom lub sami z niego skorzystać. No i do tego nienaganny kamuflaż, który, moi drodzy, wynosi pięć przecinek osiem kilometra. No właśnie, czy to dobrze, czy niedobrze? Shimakaze, z tego co pamiętam, ma pięć przecinek sześć, więc troszeczkę lepiej, natomiast wydaje mi się, że artyleria Shimakaze jest gorsza. Chyba trochę wolniej kręcą się wieże tej artylerii głównej na Shimie. No i do tego Shima ma tych dział sześć, a nie osiem, no więc tutaj musiało być to czymś tam, powiedzmy, zrekompensowane. No Shima oczywiście ma więcej torped, bo ma trzy wyrzutnie po pięć, one zadają dużo większe obrażenia. Są minimalnie szybsze, zresztą zależy, o której konfiguracji torped mówimy. Jeżeli chodzi o te sześćdziesiąt siedem węzłów i dwanaście kilometrów, no to do tych się odnoszę, ponieważ tymi torpedami zazwyczaj gra większość graczy. Porównując go na przykład do Gearinga, to można powiedzieć, że ten okręt w zasadzie nie posiada obrony przeciwlotniczej. Nie ma też możliwości używania rozbicia. Tutaj mamy po prostu dym, mamy dopałkę do silnika i mamy erkę i to jest taki standard, taka baza, z której możemy korzystać. No, ten okręt obrony przeciwlotniczej w zasadzie nie posiada. No dobrze, to powiedzmy teraz, kto jest autorem tejże bitewki. Kolega z klanu Q R F, Alpha et Omega. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję za podesłanie tejże powtóreczki. No, jeżeli ktoś sobie kupuje taki okręcik za stal, to myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z bardzo, bardzo doświadczonym graczem. Graczem, który pewnie pograł sporo w rankingówkach, sporo pograł, pograł w klanówkach. Zobaczcie, mamy tutaj Shimę, którą wykryliśmy na dystansie, jak widzicie, cztery przecinek cztery kilometra. No będzie trzeba od niej teraz uciekać, bo jak nam rzuci dywan, torped, to, to może być dla nas bolesne doświadczenie tych obrażeń. Jak widzicie, zadaliśmy jej tutaj naprawdę niewiele. To jest dwa i pół tysiąca. No i teraz będziemy mogli spróbować tutaj przyczaić się jeszcze na to Shimakaze. Jeżeli ono jest w dymie, to za chwilę tej jednostce prawdopodobnie znikniemy. No i teraz prawdopodobnie kolega przytulił się tutaj do skał z jednego prostego powodu, moi drodzy, mianowicie takiego, że będzie chciał jak najszybciej zniknąć, nie strzelać do przeciwnika, no i jednocześnie być może tutaj to Shimakaze storpedować, ale także uniknąć potencjalnych torped wystrzelonych przez tą Shimę. Straciliśmy trochę punktów wytrzymałości, no ale zobaczcie tutaj ładnie Yamato napłynie na te nasze torpedy. Zobaczmy, ile tych torped przyjmie. Yamato ma dobrą obronę przeciwtorpedową, więc część tych obrażeń zostanie tutaj zredukowana. No ale z trzech torped wpadło czterdzieści tysięcy obrażeń, więc wydaje mi się, że można być z tej ilości obrażeń zadowolonym. Zobaczmy tylko, czy jeszcze któraś z tych torped zdoła dotrzeć, zanim to Yamato zostanie zatopione z tej drugiej salwy. Niestety udało mu się wyminąć te torpedy. No i teraz widzicie, artyleria główna tutaj poszła w ruch, ale niestety któryś z naszych sojuszników zatopił to Yamato, to był Hindenburg. No i Shima, widzicie, storpedowała naszego Kurfürsta. Mamy dwa kapy, trzeci kap już jest przejmowany w tej chwili przez naszą Shimę. Ona nie będzie tam miała łatwo, bo tam jest Yeyang i Giring, więc okręty, które są artyleryjsko od Shimakaze dużo lepsze, ale jeżeli będzie długo trzymać tego kapa, no to myślę, że to będzie woda na młyn w przypadku naszego teamu. Moi drodzy, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o torpedy, bo, bo jeszcze o tym nie wspomniałem, to trzeba mieć świadomość tego, że te torpedy, moi drodzy, bazowo przeładowują się z tego co kojarzę około chyba stu trzydziestu sekund. Natomiast można skrócić to oczywiście ulepszeniem za trzy banieczki do kupienia, za trzy banieczki sreberka do kupienia. No i do tego można jeszcze, jeszcze skrócić to umiejętnością kapitana, więc wówczas czas przeładowania tych torped, z tego co sprawdzałem na WoWS F T, wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć sekund, więc wydaje mi się, że jest to już wartość taka dosyć ciekawa, zwłaszcza że tak jak wspomniałem, tych wyrzutni torped są aż trzy sztuki. Jak widzicie, ze wszystkich trzech można strzelać torpedami na prawą oraz na lewą burtę. To również jest zaleta. Teraz dość odważnie kolega Alfa i Omega z Grozowojem próbuje się wdać w pojedynek artyleryjski. Grozowoj dużo szybciej przeładowuje swoje działa. Te działa ma zdecydowanie szybsze. Teraz aż pięć pocisków trafiło tego Grozowoja, no ale udało nam się zniknąć. Niestety Worcester odpala radar. Grozowoj opuszcza swoją zasłonę dymną. Dzięki temu udaje nam się strzelić kolejną salwę, ale niestety te torpedy, jak widzicie, nie trafiły. Okręt przyspieszył na tyle szybko, że najzwyczajniej w świecie się wysmyknął z tejże, z tejże salwy artyleryjskiej. No i teraz musimy wyczekać na dogodny dla nas moment, mianowicie aż Worcesterowi skończy się działanie radaru i jeżeli się skończy, będziemy mogli przejść tutaj do działań ofensywnych. W tym momencie Alfa i Omega, widzicie, tutaj chowa się między innymi za torpedami, przed torpedami, przepraszam, chowa się między innymi przed tym ewentualnym ostrzałem ze strony Worcestera. No a Worcester może nas tutaj bardzo szybko pozbawić puli punktów wytrzymałości, ponieważ ma szybkie przeładowanie, dużą ilość dział, więc byłaby to na pewno dla nas sytuacja problemowa. Niestety niedobrze się dzieje na kapach, niedobrze się dzieje w bitwie, ponieważ przeciwnik zatopił już trzy nasze okręty, ale to jeszcze jest taka faza bitwy, że jeszcze wszystko się może wydarzyć. Widzicie, teraz Zao zatopiło Minotaura poprzez zalanie, więc Minotaur prawdopodobnie dostał torpedę i poleciał na dno. No a kolega tutaj Somersem, jak widzicie, będzie próbował cały czas przeciwnika po pierwsze spotować, zwłaszcza jeżeli chodzi o te lekkie krążowniki, a po drugie tutaj cały czas skutecznie torpedować. Być może te torpedy gdzieś tutaj ustrzelą tą Montanę, to jest raptem niespełna dziewięć kilometrów, więc jest szansa, że jeżeli ona nie będzie zmieniać prędkości, nie będzie zmieniać kursu, no to prawdopodobnie na którąś z tych torped może się nadziać, może na więcej niż jedną. Przez chwileczkę widzieliśmy Shimę, ona prawdopodobnie została złapana być może na radar naszego Worcestera, Tak czy siak, moi drodzy, teraz jest postawiona tutaj zasłona dymna, no i kolega będzie próbował ostrzeliwać Montanę. Prawdopodobnie po tym, jak wpadnie jej zalanie, będzie chciał tą Montanę podpalić, a zalanie wpadnie na pewno. Teraz już prawdopodobnie poszła R K, teraz Montana się łapie na nasze kolejne torpedy. W sumie zobaczcie, ponad czterdzieści trzy tysiące obrażeń z tych torped wpadło. No i jak widzicie, jest pożarek, ale niestety nie od nas, moi drodzy. No i teraz jeszcze wpadły torpedki z Hindenburga. Z tego co widzę w tomże Montanę, więc już tutaj sytuacja jest jasna. My mamy blisko sto dwadzieścia tysięcy obrażeń, no i wszystko jeszcze tutaj przed nami. Z tego co patrzyłem na polskie forum, to Agenor zauważył, że, mam nadzieję, że nie przekręciłem niku, jeżeli przekręciłem, to przepraszam, zauważył, że yy, chyba on zauważył, że okręt jest troszeczkę zwrotniejszy od Gearinga i to na pewno jest atut. Natomiast jeżeli chodzi o obro- słabą obronę przeciwlotniczą, no to w jakiś sposób ta jego lepsza zwrotność jest właśnie zrekompensowana przez, przez brak obrony przeciwlotniczej jest zrekompensowany przez tą lepszą zwrotność, ponieważ dzięki temu łatwiej się nam unika ostrzału tutaj zrzutu bomb czy, czy, czy zrzutu torped, jeżeli chodzi o samoloty. No myślę, że jeżeli chodzi o samoloty z rakietami, to już jest troszeczkę trudniej, bo jeżeli ktoś ma te samoloty opanowane, to zdecydowanie łatwiej jest tymi takie mniejsze cele jak niszczyciele trafiać. Te rakiety są dość szybkie. Natomiast jeżeli chodzi o torpedy, to właśnie taka dobra zwrotność niszczyciela w zupełności zazwyczaj bywa wystarczająca, aby, aby te torpedy unikać, tym bardziej, że zrzut tych torped nie jest już tak jak kiedyś, że, że zrzucanych jest ich po kilka, więc wymanewrowanie takich torped przychodzi zdecydowanie łatwiej taką małą konstrukcją, jaką jest niszczyciel, a jeżeli on jest jeszcze zwrotny, to już w ogóle na wypasie. No i teraz, jak widzicie, tutaj będzie próba przejęcia kapa B. Być może uda się gdzieś tutaj jeszcze wykryć Grozowoja. Ja przypomnę, że od Grozowoja mamy kamuflaż o dwieście metrów lepszy, bo pięć osiem, a Grozowoj ma sześć zero na takim poziomie ten kamuflaż, także miejmy nadzieję, że jeszcze się uda tutaj torpedami upolować któregoś z przeciwników. Niestety teraz został nasz Hindenburg wykryty. Montana posłała mu bardzo celną salwę, no i teraz będziemy próbowali tutaj zapolować na tą Montanę. Myślę, że kapitan tego pancernika ma świadomość tego, że, że tutaj jest jakiś niszczyciel, ponieważ jest przejęty kap, nikt na tym kapie nie jest wykryty, więc, więc jest to sprawa dość oczywista. Zobaczcie, to jest dość rzadka sprawa, taka jak mamy w tej bitwie, ponieważ często jest tak, że niszczyciele giną, trafiają do portu jako pierwsze. Tutaj w obu drużynach zatopionych zostało tylko po jednym niszczycielu, natomiast w obu zespołach trzy niszczyciele, zobaczcie, są. No i one tutaj będą, wydaje mi się, w tej fazie bitwy dzielić i rządzić. Trzeba oczywiście uważać na to, żeby się nie nadzieć na radar od Stalingradu. Zobaczcie, tutaj będzie kolejne prawdopodobnie udane torpedowanie. Jestem ciekaw, ile tych torped wejdzie. Ta Montana jeszcze ma uszkodzony silnik. Weszły trzy torpedy, więc znowu zadaliśmy gdzieś około ponad trzydziestu tysięcy obrażeń. No i, i widzimy teraz Stalingrad tutaj nas trzyma na radarku. Będzie trzeba spróbować tego okrętu uniknąć. Tu jeszcze jest prawdopodobnie Grozowoj. Tak, bo tu widzę chyba sześć pocisków. No ale już w tym momencie zniknęliśmy. Działanie radaru Stalingrada się skończyło, no i będziemy mogli przejść ponownie do działań takich ofensywnych, do wysyłania oczywiście torped. Te torpedy, jak widzicie, już za chwilę będą dla nas dostępne, także Stalingrad teraz nie ma wyjścia, musi tutaj puszować. W tym momencie zatopiona została Montana przez Giringa. No to jest dla nas bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ, ponieważ wyrównaliśmy prawie że ilość punktów. No a to, moi drodzy, powoduje, że mając dwa kapy za chwilę prawdopodobnie uzyskamy przewagę. No trzeba by było teraz jeszcze tego Stalingrada spróbować zatopić. Tutaj jest Shimakaze, bez wątpienia, bo tu już leci, zobaczcie, trzecia salwa pięciu torped. No i teraz spokojnie będziemy mogli tą Shimę zatopić, jeżeli... Przepraszam, to był Grozowoj oczywiście i teraz mamy tu Giringa. Pomyliłem się, myślałem, że to jest Shima, a tutaj były dwa niszczyciele. No i teraz spróbujemy tego Giringa, zobaczcie, zatopić. Jeżeli on pozostanie wykryty, niestety nie jest, to by nam ułatwiło zadanie. Moglibyśmy z dymku go tutaj ładnie rozstrzelać. No i trzeba poczekać na to, co zrobi, moi drodzy, Stalingrad i spróbować jeszcze na tego Stalingrada zapolować. A teraz chyba ostatnia salwa już z ośmiu dział do Giringa i tego Giringa pożegnamy. Oj, jednak nie, zobaczcie, jestem teraz bardzo mocno zdziwiony tym, co się wydarzyło. Wymagało to jeszcze jednej salwy, no ale zbliżyliśmy się do stu sześćdziesięciu tysięcy obrażeń. No i teraz będziemy tutaj robili z innymi niszczycielami wszystko, aby tego Stalingrada posłać na dno. Ja podejrzewam, że on może gdzieś tutaj przy tej wyspie zaparkować. Zobaczcie, tak też się dzieje. Jest to spowodowane między innymi tym, że no tutaj jest względnie bezpieczny.
i będzie go trudno zza tej wyspy storpedować. Do Zetki ustalił się w orientacji takiej wertykalnej, a nie horyzontalnej, więc stanowi bardzo małą powierzchnię, a to powoduje, że będzie go niezwykle trudno trafić torpedą. Pytanie teraz, czy, czy podpływać na taki zasięg poniżej dwóch kilometrów, tak aby nas kapitan tego krążownika był w stanie wypatrzyć, czy lepiej spróbować zorganizować tutaj jakąś zasadzkę. Zobaczcie, Z pięćdziesiąt dwa oprócz tego, że posłał torpedy, to jeszcze prowadzi ostrzał z mm, dział artylerii głównej. Niestety my tracimy K P C, tam chyba padł przed chwilą jakiś nasz niszczyciel, ja niestety tego nie dostrzegłem, natomiast myślę, że możemy sobie spokojnie przy tych szybkich torpedach spróbować jakąś zasadzkę na Stalingrada zrobić. Oczywiście nie możemy wariować, ponieważ zostało nam nieco ponad sześć tysięcy H P i wszelkie wariacje mogłyby spowodować to, że od jednej salwy tak naprawdę moglibyśmy zejść, ponieważ no, Stalingrad i jego kaliber dział oraz celność i szybkość pocisków powoduje, że naprawdę jeżeli chodzi o taką walkę w zwarciu, w bliskim kontakcie, to jest, to jest sprawa dość trudna. Myślę, że teraz ten Stalingrad zakończy tą bitwę. Jemu już się nie uda uniknąć tych torped. Praktycznie nie ma na to szans. Dostał, zobaczcie, trzy torpedy, ale jeszcze, jeszcze nie został zatopiony. W tym momencie przekroczyliśmy dwieście tysięcy obrażeń. Mamy trzeciego fraga, dewastujące uderzenie, więc w tym momencie poszedł Stalingrad na dno. W sumie do tej pory, widzicie, udało się ulokować tych torped, z tego co widzę, trzynaście. No i mamy póki co jeszcze przewagę punktową. Trzeba jak najszybciej przemieszczać się w kierunku Shimy, aby ją zatopić, ewentualnie liczyć na to, że Zetka na czas zblokuje A lub być może będzie w stanie je przejąć, chociaż nie sądzę, bo zostały nam raptem trzy, dwie minuty, przepraszam, i troszeczkę sekund. Jestem ciekaw, jak końcówka tej bitwy tutaj zostanie rozstrzygnięta. Myślę, że uda się to Shimakaze rozstrzelać przy tym przeładowaniu, które tutaj mamy. Jeżeli będziemy prowadzić celny ogień, to Shimę dość łatwo powinno się udać pokonać. Zobaczcie, ona teraz również manewruje prędkością. Ten kapitan tego okrętu zwolnił, natomiast ma też jeszcze uszkodzony silnik, no i przydałoby się, aby go po prostu zatopić. Wpada nam duży kaliber. Wcześniej, jak widzicie, mieliśmy na koncie wsparcie. No jestem ciekaw, jak końcówkę tutaj kolega Alfa i Omega rozstrzygnie, czy pójdzie na wymianę ciosów, jeżeli chodzi o pojedynek artyleryjski, czy uda się tego przeciwnika tutaj storpedować. No dość ryzykownie, że postanowił do niego nie strzelać, ponieważ jeżeli się przeładuje, to możemy zejść, ale zobaczmy, czy którąś z tych torped przyjmie. Jeżeli przyjmie, to mamy po bitwie. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że bitewka z okrętu stalowego się Wam podobała. dwieście szesnaście prawie tysięcy obrażeń, czternaście ulokowanych torped. To ostatnia torpeda w Shimę wpadła, cztery fragi, przejęcie kapa solo. Do tego mamy duży kaliber, wsparcie, dewastujące uderzenie. Myślę, że Alfa i Omega był z tej bitwy więcej niż zadowolony. Pokazał w pewien sposób również potencjał tego okrętu. Bitwa oczywiście była wygrana, prawie dwa tysiące dziewięćset expa bazowego, więc fantastyczna sprawa. No i możemy sobie zobaczyć tutaj, ile udało się zarobić. Brutto zarobek wyniósł pięćset siedemdziesiąt trzy tysiące bazowo. Niestety widzę, że tutaj mamy kwotę zarobku zasłonioną, tą netto. Natomiast tu widzicie brutto to jest osiemset tysięcy, więc również wygląda to całkiem spoko. Jeszcze obrażenia zadane poszczególnym jednostkom. Tutaj również można się sobie spojrzeć na to z działa artylerii głównej ponad trzydzieści tysięcy obrażeń zadanych, do tego z zaleń dwadzieścia siedem tysięcy, wystrzelonych torped w sumie było sztuk osiemdziesiąt cztery, czternaście dosięgło celu i te torpedy zadały prawie sto pięćdziesiąt osiem tysięcy obrażeń. Tutaj jeszcze kolejne ekrany, <clears throat> przepraszam, z obrażeniami jeszcze następnych rażonych przez nas celów. No i w zasadzie tak to, moi drodzy, wyglądało. Także tak jak powiedziałem na początku bitwy, myślę, że jeśli ktoś lubi niszczyciele typu Ninja Style, ten ma troszeczkę lepszy, lepszą artylerię niż na przykład Shima, ale minimalnie gorszy kamuflaż, to myślę, że taki okręt będzie mu się podobał. Czy to jest okręt na rankingówki? Pewnie tak. Czy to jest na klanówki? To już musielibyście zapytać kogoś, kto te klanówki rozgrywa. Ja w tym aspekcie nie mam zbyt dużego doświadczenia. Jeżeli chodzi o bitwy losowe, to moim zdaniem jak najbardziej na tak, bo takimi okrętami można sobie spokojnie popykać. Nawet solo, nie trzeba grać dywizjonu. Tutaj mamy fajny dymek i fajny potencjał, jeśli chodzi o torpedy. Moi drodzy, w tym filmie to tyle. Ja się z Wami żegnam, zapraszam na następne filmy, zapraszam do subskrybowania kanału i mówię Wam do usłyszenia.